Pan Lee powinien być już w swoim gabinecie.
Peter! Czego ci trzeba?
Przepraszam, że przeszkadzam. Moja przyjaciółka Mary Jane jest reporterką. Pisze artykuł o imporcie dzieł sztuki i znalazła coś. Potrzebuję opinii eksperta. Wiem, że pan ma wykształcenie.
Który być może w końcu mi się do czegoś przyda. Pokaż, co tam masz. Ciekawe. Gdzie to znalazła?
Nie jestem pewny. Co to takiego?
Replika chińskiej maski operowej. Od lat takiej nie widziałem. Ten symbol z tyłu oznacza demona.
Demona?
Mój ojciec w dzieciństwie czytał mi historię o duchach, w których były ta maska i symbol. Strasznie się ich bałem. Peter, słuchaj. Ta maska może wiązać się z niebezpiecznymi ludźmi. Niech Mary Jane znajdzie inny temat.
Może jej coś grozić?
Tego nie wiem. Warto ryzykować?
Hej.
Symbol wewnątrz maski oznacza demona. Pan Lee się wystraszył. Nigdy go takiego nie widziałem. Powiedział nawet, żebyś odpuściła tę sprawę.
Jeszcze czego? Myślisz, że pan Lee wie więcej niż twierdzi?
Nie, chyba po prostu odezwały się jakieś dziwne wspomnienia. Wiem, że miał dość trudne dzieciństwo.
Jasne, ma sens. Demony. Chwytliwa nazwa. Dobra, biorę się do pisania. Pa!
Współpraca z restauracjami i sklepami. Cóż, poszło lepiej niż myślałem. Mam trochę wolnego czasu przed wizytą w laboratorium. Zobaczmy, czy na mieście jest coś do zrobienia.
Jest! Mam zdjęcie!
Wiem, ma to ze mnie.
10-4, they moving incident traffic to an isolated attack. The lane's clear. Got an 1165 on the
Halo?
Peter, tu doktor Octavius.
O, co słychać?
Kapral Texidor przyszedł na próbę.
Na śmierć zapomniałem. To znaczy nie zapomniałem, tylko zaraz tam będę.
Spóźnialstwo zaczyna wchodzić ci w nawyk. Weź się w garść, Parker. Stać cię na więcej.
Ach, ma rację. Straciłem rachubę czasu.
Założę się, że z ucieczką z więzienia pójdzie wam tak samo dobrze jak z włamaniem.
Do wszystkich. Świadek zgłasza handel narkotykami. Funkcjonariusze potrzebni w Tenderloin.
Peter, rozmawiałam z panem Lee. Martwi się. Wplątałeś się w coś niebezpiecznego?
A, to tylko temat, który bada Mary Jane. Nie martw się, dopilnuję, żeby uważała.
Proszę, powiedz, że do siebie wróciliście.
Rozmawiamy ze sobą. To już coś. Mam nadzieję, że pan Lee nie jest zły.
Po prostu się martwi. Przyznam, że trochę mnie to poruszyło. Wiedziałam, że cię lubi. Podziwia to, jak chętnie pomagasz innym. Myślę, że widzi w tobie odbicie młodszego siebie. Dwie piekielnie bystre sieroty.
Ja też go podziwiam. Masz świetnego szefa, ciociu.
Powtórzę mu to. Kocham cię, Peter.
Jak to działa?
Jak zwyczajna ręka. Myślisz, co chcesz zrobić i... Tak!
Ej, hej, co wy robicie?
Naruszacie warunki bezpieczeństwa.
W tej chwili przestańcie! To niezwykle delikatny sprzęt. Dość tego. Dzwonię prosto do burmistrza.
Peter Parker! Co u ciebie słychać, kolego?
O wilku mowa.
Panie Osborn.
Oj, przestań. Jak długo się już znamy? Mów mi, panie burmistrzu. <laughs> Mów mi Normanie. Normanie!
Normalnie co to ma znaczyć?
Nasza umowa wymaga ścisłego przestrzegania środków bezpieczeństwa. Niestety, to nie pierwszy zarzut.
Zostały uchylone.
Przeze mnie. Już dawno powinniśmy skonfiskować ten sprzęt.
Ale dokonałem przełomu.
Dziękujemy za wszystko, co pan zrobił dla naszego kraju. Moi pomocnicy zabiorą pana do Oscorp Robotics, gdzie otrzyma pan najwyższej klasy protezę. Za darmo.
Nie chodzi o środki bezpieczeństwa, prawda?
Próbuję ci pomóc, Otto. Możesz kontynuować pracę, ale w bezpiecznym miejscu.
Znaczy w Oscorp.
Zawsze byłeś bystrym człowiekiem.
Ani trochę się nie zmieniłeś.
Ty również. Hej, Peter. Harry wraca z Europy na początku przyszłego roku. Może rozkręcicie ten biznes, o którym rozmawialiście? Radzę wykorzystać tę okazję.
Spokojnie, spokojnie. Nie zabrali wszystkiego. Zaczniemy od nowa. Chciałbym jakoś pomóc doktorowi. Może zadzwonię do Harry'ego. Poproszę go, żeby pogadał z ojcem. Nie, Norman nigdy go nie słuchał. Próbował wręcz obciąć fundusze na jego stacje badawcze. Ej, jedna z tych stacji jest niedaleko stąd. Sprawdzę, jak działa pod nieobecność Harry'ego. Muszę jakoś pomóc doktorowi. Coś wymyślę.
Harry zostawił mi wiadomość, zanim wyjechał do Europy.
Pete, mam prośbę. Mama pracowała nad stacjami badawczymi, które niosłyby społeczną korzyść. Uruchomiłem je, ale wyjechałem i boję się, że Oscorp je wyłączy, jeśli nie dostrzeże w nich zysku. Może mógłbyś je kontrolować? Więcej szczegółów poznasz w każdej z nich. Dzięki, stary. Dopóki tam będą, będę czuł obecność mamy.
Rachunków za to nie zapłacę, ale ten projekt wiele dla niego znaczy. Zrobię, co będę mógł.
Ustawiłem w mieście kilka stacji badających powietrze. Mają mierzyć, jak to było, zanieczyszczenia, zanim osiągną toksyczny poziom. Swoją drogą, myślę, że Oscorp wolałby, żeby projekt upadł, zanim wyjdzie, że psują powietrze.
Stężenie węglowodorów policyklicznych w powietrzu jest zbyt wysokie i ciągle rośnie. Jeśli tak dalej pójdzie, ludzie zaczną umierać. Cząsteczki gromadzą się w punktach zapalnych, jak małe chmury smogu. Muszę pobrać próbki, a potem na ich podstawie ustalić źródło.
Te chmury są paskudne, ale muszę się przez nie przebić. Jeśli te chmury są widoczne gołym okiem, stężenie toksyn musi być ogromne. I mam cię! Pobieram dobre próbki. To znaczy zawartość to trucizna, ale próbki dobre. <coughs> Mam! <coughs> Jakbym przytknął nos do rury wydechowej. <coughs> Napędzam tym ludziom niezłego stracha. Jak zwykle. Ha, źródłem tych związków są dwa modele samochodów i wadliwy komin. Lepiej zrobię zdjęcia.
Spadaj, Spidey, ale fajnie było cię zobaczyć na własne oczy.
Jesteś.
Doskonałe światło.
Co słychać? Spidermanie, pokaż sieć.
Co tam, koleś? Spadaj, Spider-Ciulu! Nie mam czasu!
Pajęczy kryzys z drogi!
Uważaj! Dasz mi autograf? O, zrób to coś z ręką!
Super.
Hej, tutaj!
To moje najlepsze zdjęcie komina. Resztą zajmie się Wydział Ochrony Środowiska. Chyba powinienem sobie sprawić zielony kostium na Dzień Ziemi. No, stacja Harry'ego właśnie ocaliła zdrowie mieszkańców. Ciekawe, jak teraz Oscorp udowodni, że jest zbędna.